Tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy w życiu, mamy już w sobie, każdą najwyższą wibrację. Dlaczego w takim razie tak mało osób z tego korzysta? Dlaczego tak mało osób jest tego w ogóle świadomych? Głównym problemem jest polityka rozdawnictwa energii. I chociaż słowo polityka wywołuje konwulsje, to jednak każdy z nas jest jej częścią, choć niekoniecznie tej zewnętrznej, pokazywanej nam w grających pudełkach. Tu chodzi o to, żeby patrzeć w swoje własne wnętrze. Tu wcale nie chodzi o to, żeby patrzeć innym do kieszeni, tu wcale nie chodzi o to, żeby patrzeć innym do portfeli. Żeby mieć na tyle wysokie poczucie własnej wartości, żeby mieć na tyle wysokie poczucie własnej sprawczości, żeby nie było w nas energetycznych dziur, przez które będzie uciekać energia. Bo jeżeli nasze myślenie kierujemy na niezbyt fajne sytuacje, na niezbyt fajnych w stosunku do nas ludzi, no to sami się dziurawimy, sami robimy sobie dziury, przez które przecieka nasza energia i sami karmimy te wampiry. A kiedy zaczynamy zajmować się sobą, kiedy zaczynamy zajmować się swoimi pasjami, nagle zaczyna się dziać magia, nagle się uszczelniamy. Kiedy zaczynamy zwracać uwagę, na co poświęcamy naszą energię, gdzie kierujemy nasze myśli, zaczynamy kierować się do naszego wnętrza, zaczynamy kierować się do naszych pasji. I z nagła dostrzegamy, że efekt jest absolutnie niesamowity. Mamy więcej energii, więcej radości w sobie, baczniej przyglądamy się światu zewnętrznemu i baczniej dysponujemy naszą energią. Zaczynamy się po prostu uszczelniać.